Cześć! Dziś inne przywitanie, ale jest ku temu okazja. Licznik subskrypcji pokazał okrągłą liczbę tysiąca subskrybentów, czyli was widzów. I wydaje mi się, że na tym nie zakończymy. Ja jestem Kamil i zapraszam was do tego filmu. Obiecałem wam tak zwany specjal, nie mówiłem co to będzie, bo chciałem wam zrobić niespodziankę. I dziś w tym filmie zobaczycie teraz muzyka, która buduje napięcie, moje stanowisko gamingowe. Zrobiłem wam odcinek z mojego komputera, z jego specyfikacji i narodził się pomysł, aby zrobić film z pokazu stanowiska. A że było blisko tysiąca subskrybentów, może tak yy, zbyt oficjalnie tysiąca widzów, dlatego taki odcinek właśnie na taką okazję się pojawia. Jakość dźwięku z telefonu była słaba, dlatego będę wam na bieżąco opowiadał co i jak. Przejdźmy do najnowszej rzeczy na tym stanowisku, czyli monitor, którego unboxing mogliście już widzieć u mnie na kanale. Obok mamy drugi monitor, który jest na słowniku, bo jest po prostu za niski. Za monitorem widać głośniki, w sumie ten jeden głośnik, ale zaraz zobaczycie wszystkie. Głośniki są z Logitecha. Kolejno mamy klawiaturę, która również miała swój unboxing, wyrwana w Black Friday i sprawuje się naprawdę dobrze. Nadszedł czas na mikrofon, z którego mnie słyszycie, a jest to Samsung C zero jeden U Pro. Jeszcze nie na statywie, ale niedługo się to zmieni. Potem mamy myszkę zowie F K dwa na podkładce Q C K plus, najprawdopodobniej, albo zwykłej Q C K. A tam dalej ten trójkącik to jest właśnie bungee i jest ono od zowie. Teraz może Wam pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Troszeczkę się przesunę. No mniej więcej tak to wygląda, gdy robię filmy czy streamuję. Schodzimy, schodzimy i komputer chwilowo jest tu, dopóki nie zrobię większego blatu. Dlatego też kable tylko trochę spiąłem, bo tu będą zrobione zaślepki na kable, będzie dorobiony blat, aby było dużo miejsca, nawet gdy komputer pojawi się już na stanowisku. A na razie wygląda to wszystko tak. Nie pokazałem Wam jeszcze słuchawek z racji, że nie są one na biurku, ponieważ są one obok, na szafce, tu gdzie właśnie teraz widzicie. Stojak robiłem sam, ale chyba nie jest taki zły, może coś tam będę jeszcze przerabiał. Zobaczymy. Dalej jest powerbank od Xiaomi, potem logo, które jest już nieaktualne, ale niedługo pojawi się już to, które jest teraz.